Cześć, witajcie moi drodzy. Dużo osób poprosiło na mojej stronie na Facebooku Eos i inne, bym wygłosiła recenzję i powiedziała Wam, do czego służy pomadka Vitamin Plus Balm Medical. I teraz Wam powiem wady i zalety. Pierwszą wadą jest to, że jest jej naprawdę malutko, a kupiłam ją dzisiaj o 12. Jest jej dosłownie tyle. Więc no. <clears throat> I teraz zalety, bo jest tylko jedna wada. Pierwszą zaletą jest ona medykalna, czyli jest ona wykorzystywana naprawdę do spierzchniętych ust, które potrzebują regeneracji. I drugą zaletą jest to, że ona pięknie pachnie arbuzem i nie jest za bardzo dla osób, które zlizują z ust właśnie tą pomadkę, czyli coś takiego. Nie jest to dla takich osób. Jest to zdrowe, ma witaminę C i witaminę C i E i intensywne rozprowadzenie po ustach. Kolejną zaletą jest właśnie rozprowadzenie po ustach. Jest po prostu fantastyczne. I drugą sprawą jest to, że ostatnią już sprawą, zaletą jest to, że możemy ją przytrzymywać w naszej torebce i wydaje ona taki głos zamknięcia i otwarcia. Zaraz Wam pokażę. Tak. A drugą sprawą jest po prostu zamknięcie. Czyli jak ją zamykamy i otwieramy, słyszymy taki trzask, więc jeżeli otworzy Wam się w torebce, będziecie to oczywiście słyszeć. A więc, moi drodzy, ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że dużo osób zakupi właśnie ten produkt. Ja już się z Wami naprawdę muszę pożegnać, bo mam mało czasu. Pa!